Teraz zaczynamy nowy rozdział, nowy sezon. Chciałem przedstawić mniej więcej skład drużyny, który opiera się na pięciu seniorach, jeden junior podstawowy, trzech juniorów, którzy będą walczyć o jedno miejsce. Krzysztof Kasprzak, który w playoffach pokazał, że stać go na bardzo wiele i był bardzo mocnym punktem drużyny, oraz nowi zawodnicy Adrian Gomólski oraz Łukasz Jankowski, którzy przyszli do nas z innych klubów i pasują K S M-em. Jak wiemy, drużyna się bardzo zmieniła, ponieważ yy, regulaminowy kruczek w postaci czterdzieści zmusił nas do zmiany koncepcji składu i skład teraz się przedstawia następująco: Krzysztof Kasprzak, Iversen, Daniel Nenmark, Gomólski, Jankowski, Zmarzlik oraz trzech juniorów, Łukasz Cyran, który wrócił z wypożyczenia z Grudziądza, Adrian Cyfer, Łukasz Kaczmarek, no i jeszcze można powiedzieć junior Karczmarz Patryk. Będą walczyć o to jedno miejsce, jak mówiłem. Drużyna może bez wielkich nazwisk, ale ambitna. Zawodnicy, którzy chcą coś jeszcze osiągnąć, chcą dużo pokazać i przed nimi naprawdę dużo, dużo pracy. Zresztą jak patrząc zeszłoroczne wyczyny zawodników, którzy u nas tu nie jeżdżą, a przyszli, u nas w klubie podnieśli swoje umiejętności bardzo wysoko i jestem przekonany, którzy są, nie są duże nazwiska, podniosą swoje umiejętności na wyżyny i będą zadowoleni kibice, sponsorzy i będziemy wygrywać mecze. No i nie ma co ukrywać, tu chcemy walczyć o wejście do pierwszej czwórki, ponieważ każda ekipa, może dwie są mocne w lidze, ma różne dziury w składzie, luki i my to wykorzystamy. Jest równa drużyna i każdy chce każdemu pomagać.
Wszystko?
Wszystko.
No to Krzysiek Kasprzak, dlaczego nielegalne pytanie ze Stalą Gorzów i na dwa lata?
Yy, Czuję się dobrze w Gorzowie, tak jak trener powiedział, tutaj zacząłem jechać tak jak powinienem od co, co jechałem poprzednie lata i dlatego tylko. Podpisałem też kontrakt na dwa lata, bo chcę się zżyć z kibicami oraz ustatkować już swoje, swój takie miejsce w polskiej lidze i wiadomo, mam też Grand Prix. Mi się wydaje, że jazda w gorzowskim klubie pomoże mi dobrze także jechać w Grand Prix i no, koło się zamyka, więc jestem zadowolony, że się dogadaliśmy. Pierwsze spotkanie mieliśmy takie luźniejsze, później byłem na wakacjach. Od razu, gdy wróciłem, Z wakacji przyjechałem prosto z lotniska do klubu i podpisałem kontrakt na tych samych zasadach co rok temu.
Pytanie, dlaczego Stal Gorzów i jakie są Twoje jakieś predyspozycje na następny sezon?
Znaczy powiem tak, wiem, że się pojawia przede mną na pewno duża okazja zaistnienia jeszcze w sporcie żużlowym. Tak jak Krzysztof wspomniał prędzej i trener Paluch, no w ostatnim czasie dużo zawodników tutaj powiedzmy odradzało się, forma zawsze szła w tą stronę zwyżkową. I nie ukrywam, nawet mógłbym użyć niecenzuralnego słowa, ale nie chciałbym tego zepsuć. Powiedziałem to grzecznie, mógłbym powiedzieć to troszkę bardziej agresywnie. Yy, przede wszystkim no, skupiam się na przygotowaniu do sezonu, wiem jaki tor tutaj był w zeszłym sezonie przygotowany i na pewno przygotowanie fizyczne jest pierwszą sprawą. Mam nadzieję, że, że przez kontrakt, który podpisałem w Gorzowie, będę miał zapewniony sprzęt odpowiedni taki, jak powinienem posiadać przez ostatnie lata. Tak naprawdę no, wiadomo jaka jest sytuacja w zespołach pierwszo- i drugoligowych. Budżety nie są podopinane, dużo, dużo umów jest podpisywanych na papier, a papier tak naprawdę przyjmie wszystko, gorzej jest z realizacją, więc yy, jestem bojowo nastawiony i chciałbym moje punkty, jeżeli będzie oczywiście dana mi okazja, chciałbym, żeby one były cenne dla gorzowskiej Stali.
Okej, dziękujemy.
Dla Falubazu.
To samo pytanie, tak?
To samo pytanie. Oczywiście nie będziemy poruszać kwestii Falubazu, bo pewnie jakieś pytania się pojawią, ale oczywiście dlaczego Stal Gorzów na następny sezon?
No jak jest powiedz?
Yy, no dlaczego? No, chciałem w Ekstralidze jeszcze jeździć, spróbować jeszcze raz, bo w tej Falubazie trochę tak um, mało jeździłem i mało się pokazałem, także no zobaczymy. Na pewno będzie walka o miejsce w składzie i jak to Adrian powiedział, jest bojowo nastawiony, także pewno my będziemy walczyć o to miejsce, ale na pewno wyjdzie nam to na dobre i, i będzie wynik.
Pytanie do trenera Piotra Palucha, bo w tym składzie, który wymieniłeś, <clears throat> brakuje mi dwóch nazwisk, które przewijały się w przewidywaniach i, i, i niemalże w zapowiedziach, które już były niemalże na sto procent zapewnione, czyli Artur Mroczka i, i Tomasz Gapiński.
Jeżeli chodzi o Artura Mroczkę, to no, wszystko było dogadane. Artur zachował się troszeczkę, można powiedzieć, nieprofesjonalnie. Wysłał es em es a, że dziękuję. To tyle.
Czy przestraszył się tych dwóch panów, którzy siedzą po twojej lewicy?
Tomasz w pewnym sensie tak, ponieważ mówił, no ja myślałem, że będę sam, a tu trzeba będzie rywalizować, także to mi się wydaje, że nie tędy droga, jeżeli, pod, jeżeli chce się podnosić swoje umiejętności. Jeżeli chodzi o Tom- Tomasza Gapińskiego, rozmowy są, są czynione i wszystko zależy od zarządu. Temat nie jest zamknięty.
No nie wymieniłeś jeszcze Sundströma.
O, przepraszam, zapomniałem jeszcze o Linusie Sundströmie, który, który jak wielu, wielu kibiców na forach pisało, nie znają tego nazwiska, nie wiedzą, jaki to jest zawodnik, ale to jest perspektywiczny, ambitny zawodnik, był rezerwowym w G P w Malilli i chce się rozwijać, ma dobre papiery, chce, chce jeździć w Ekstralidze. Ten rok nie traktuje jako taki musowy, żeby dobrze jeździć, bardzo dobrze, chociaż wierzę, że się dobrze wkomponuje w skład, nabierze tego doświadczenia i, i będzie bardzo pomocny drużynie.
Jaką rolę przewidujesz dla tego zawodnika? To ma być straszak?
Zawodnik yy, też straszak, ale w pewnym sensie brakuje jeszcze tu, za, znaczy on może zastąpić równie dobrze yy, tą dwójkę, jeżeli będą na pozycji seniora, albo jeżeli podpiszemy kontrakt z, z jakimś zawodnikiem, to jest jeszcze, można powiedzieć, Tomek Gapiński czy ktoś inny, jeszcze jest temat otwarty i on będzie walczył o miejsce w składzie i będzie czynił to, aby inni zawodnicy podnosili swoje umiejętności.
To te dwójki chyba nie może zastąpić.
Jeżeli oni będą w składzie, to może.
Jeśli we dwójkę będą w składzie, to jeden z nich będzie do dwóch
Przy założeniu, że nie ma gapy w Gorzowie.
Tak.
Polaków musi.
No przy założeniu, że gada.
No to dlatego tak mówiłem.
Pytanie do pana Krzysztofa. Na ile prawda jest, jak pan blisko Unii Leszno był? Bo media podawały, że jest pan tam dosyć blisko już powrotu do Leszna. Okazało się, że tak nagle się pan jednak w Gorzowie znalazł.
No tak ludzie tam mówili. Ja nie rozmawiałem z Lesznem ani razu, więc czekałem na Gorzów.
Nie rozmawiał pan z Lesznem?
Nie, nie, żadnym klubem. Obiecaliśmy to prezesowi z Morza, że dopóki nie, nie dogadamy się z Gorzowem, czy też nie podejmie prezes jakiejś decyzji, to nie będę rozmawiał z innym klubem. I tak też było. Poleciałem na wakacje, wróciłem i miałem trzy cztery dni wybra- na wybranie klubu i tak powiedziałem, prosto z Berlina przyjechałem do Gorzowa i już podpisałem kontrakt, więc...
Panie Krzysztofie, z tego co pan mówi, to było bardzo łatwo, lekko, miło i przyjemnie. To dlaczego honorowy prezes w mediach powiedział, że straci do pana szacunek? O co tam poszło, jakby pan mógł powiedzieć?
A to nie wiem, to trzeba z prezesa spytać honorowego. Wszystko jest okej i, i wszystko gra.
Prawdopodobnie chodziło o to, znaczy my wiemy, o co chodziło, że stawia pan wygórowane warunki, a tu wychodzi, że rozmowy były bardzo szybkie, sprawne.
Nie, tak jak powiedziałem, wszystko gra i, i wszystko jest okej.
To może inaczej pytanie. Z ilu klubów miał pan ofertę?
Bo rozmowy, rozumiem, nie były prowadzone.
Ja byłem, tak jak powiedziałem, na wakacjach, kluby dzwoniły do, do mojego menadżera, do taty i mogłem praktycznie jeździć w pięciu innych klubach, ale tak jak mówiłem, no, chciałem zostać w Gorzowie, bo wiem, czym się kończy zmiana klubu i czasami później można się zdziwić w połowie sezonu, więc tutaj wiem, co mam, mam dobry tor, trenera i dobry zarząd, wszystko działa, więc nie będę zmieniał klubu.
No w ilu klubów?
Rozwija się prawidłowo, nie?
Tak jest, więc tak jak powiedziałem, jeżeli to wszystko gra i nie ma zgrzytów w klubie i wszyscy sobie będziemy pomagać w parkingu, bo to też jest ważne, a nie każdy pojedzie tylko o swoje i każdy będzie miał ktoś, tak jak mówię, niekiedy jest tak w klubach, że każdy ma trzech zawodników, każdy inne zdanie i to jest wtedy najgorzej, więc miejmy nadzieję, że wszystko w tym sezonie zagra.
Panie Krzysztofie, w ilu ligach pan pojedzie? Chodzi tu o szwedzką, bo powiedział pan, że chyba nie pojedzie tam. Jak to wygląda?
No w Szwecji, no jedną ligę mówiłem, że odpuszczę i wypadłem na szwedzką, bo w Argarnie Norrköping strasznie dużo pieniędzy mi nie wypłacili. Teraz ponownie Hagfors upadł, znowu mi nie wypłacili prawie za pięć meczy i takie mam trochę złe wspomnienia ze Szwecji, więc podpisałem kontrakt w Coventry wczoraj, wróciłem z Anglii, wczoraj podpisałem ten kontrakt i jestem zadowolony z tego, co mam i tak jak mówię, jeżeli jakiś klub tam w czasie sezonu szwedzki zadzwoni, to może pojadę, ale patrząc na ten terminarz i na Grand Prix, więc wystarczy mi to, Liga Angielska i Polska.
I Grand Prix. I szwedzka zobaczymy najwyżej okazjonalnie, tak?
No raczej nie, bo tak jak mówię, najważniejsza jest dla mnie Liga Polska i tutaj muszę robić wynik, bo tutaj na mnie liczą i Liga Polska i Grand Prix się liczy.
Czuje pan już ciężar bycia liderem, bo będzie pan wskazywany jako lider zespołu w tym roku.
Nie, no wszyscy jesteśmy tak samo, mi się wydaje. Wszyscy startujemy znowu od zera, od tego sezonu i każdy musi wziąć na siebie ten ciężar, żeby liderować. Nieważne jest, kto będzie liderem, ważne, żeby każdy zrobił po dziesięć punktów, osiem i, i wtedy się wygrywa mecze, więc ja tak na to nie patrzę.
Mamy być drużyną tak jak w zeszłym roku. Oczywiście nie, nie wszyscy byli, ale drużyna jechała.
Na początku sezonu niefortunny upadek miałem w Rawiczu, gdzie prowadziłem bieg w półfinale eliminacji do Złotego Kasku. No i Maciej Janowski wjechał w łuk pode mnie jak wjechał, no i spowodował mu upadek. Krzysztof Buczkowski był tak blisko za mną, że no, no najechał mi na głowę, nie ukrywam, że tam troszkę, troszkę mi to wybiło z rytmu. Yy, I wróciłem po, po praktycznie trzech tygodniach do, z powrotem do uprawiania sportu żużlowego i no nie ukrywam, że na początku troszkę brakowało jazdy. Potem, gdy zaczęło się wszystko z powrotem, yy, przepraszam,
Na razie.
Rzadko ma, bywa na konferencjach, nie wyłączył.
Nie, wyciszyłem.
Oferta z Anglii.
Tak, fajnie by było. I nie ukrywam, że potem, gdy zacząłem wchodzić na obroty, wygrywałem na treningach, to był problem z tym, że niektórzy zawodnicy nie byli na, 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 na tych treningach przedmeczowych, na przykład Gizatulin. Potem były jakieś zgrupowania typu przed meczami wyjazdowymi, czy u siebie w Częstochowie, czy w Bydgoszczy. Ja na każdym treningu zawsze byłem gotowy i gdzie kazano mi przyjechać, tam zawsze się stawiłem. Wygrywałem z nimi, niektórzy nie byli na tych treningach i, i, i ja w meczu nadal nie jechałem, więc tak naprawdę w pewnym momencie zacząłem rozmawiać z klubem, co jest grane, bo ja zamierzałem jeździć, nawet była opcja wypożyczenia gdzieś do, do innych klubów. Natomiast był problem z tym wypożyczeniem. No i skończyło się tak, że końcówkę sezonu jeździłem praktycznie nie na swoich silnikach, tylko jeden silnik mi użyczał yy, Ma, Michał Widera, czyli trener zespołu. Jeden silnik miałem przez braci Garcarków, udostępniony przez, dzięki Łukaszu Sówce i tak naprawdę, no bo jak ja bym powiedział, jaką kwotę dostałem przez cały sezon w Ostrowie, no to pewnie był to duży, duży ubaw, duży śmiech był, więc yy, nie ukrywam, że no brakowało mi funduszy, a wiadomo jaka jest sytuacja. Klub nie płaci, brak inwestycji w sprzęt, brak wyniku i to się tak kończy.
Adrian, podpisałeś umowę zawodową czy amatorską? Bo tak przed przyjściem, przed konferencją tutaj były dyskusje, że tam dyskutujecie na ten temat, jak to wygląda?
Yy, nie, no kontrakt jest podpisany zawodowy, więc powinno być wszystko dobrze.
Czyli otrzymujesz pieniądze i musisz się sam przygotować, tak?
Yy, raczej no nie do końca tak to wygląda, ale to, to już niech zostaje moją tajemnicą. Jest wszystko podpisane tak, że będę miał stworzone dobre warunki do, do uprawiania sportu żużlowego i mam nadzieję, że postaram się to wykorzystać maksymalnie, jak tylko będę potrafił.
Jeszcze mam pytanie do Łukasza. Jeszcze w pierwszej lidze, jak w Gnieźnie jeździłeś, pamiętamy, że tutaj miałeś bardzo dobre występy w Gorzowie. Ten tor lubisz?
Czy lubię?
Dobrze się tu czujesz?
Dawno nie jeździłem tu w sumie, a nie, na Złotym Kasku tu byłem w zeszłym roku bodajże. Yy, myślę, że tak. Nie sprawia mi największych trudności, aczkolwiek no zobaczymy, jak będzie w przyszłym roku.
Te rozmowy to nie jest efekt tych jego ostatnich stwierdzeń, że ma problemy zdrowotne i nie chcecie powtórzyć sytuacji to co Gdańsk miał w zeszłym roku ze Świderskim?
Nie, nie, on cały czas y, mamy z nim kontakt. Y, on ma kontakt z Jurkiem Buczakiem, Jurek Buczak na, zdaje nam relacje na bieżąco, także jeżeli chodzi o jego stan zdrowia, nie jest, nie jest zły, ponieważ to jest ta kontuzja, co on miał wcześniej, już jest zagojona, tylko po prostu było, chodziło o wyciągnięcie szyny z kości.
Nie jest źle.
I to nie jest nic takiego, sam takie coś miałem, i tylko że jemu się po prostu bardzo to wrosło i musieli, musieli specjalne, specjalne narzędzia sprowadzać bodajże ze Szwajcarii, aby wyciągnąć tą szynę z kości. Ale to wszystko później ładnie się zleje i zawodnik jest w pełni dysponowany.
Pytanie do Krzysztofa Kasprzaka. Mówiłeś o tej atmosferze dobrej w parku Maszyn w zeszłym sezonie, że tak będzie w tym sezonie, masz nadzieję. A przyzwyczaiłeś się już do myśli, że nie będzie Żagara, jak mówisz, przyjaciela, e, Jepsena Jensena, nie będzie Tomasza Golloba, całkiem inna stal.
No tak dzisiaj właśnie jadąc tutaj sobie tak myślałem, że trochę tych zawodników straciliśmy i szkoda, ale to przez ten właśnie K S M i no będziemy się starali z tego, co jest, zrobić dobry team i nie powiedziane, że on będzie wcale gorszy, może będzie podobnie albo, albo i lepiej, więc na pewno szkoda, że Tomek odszedł, bo zawsze się na nim wzorowałem i tak samo będę teraz, bo mi pomógł, żebym tutaj przyszedł. I za to dziękuję przy okazji, bo to, co mi powiedział właśnie zeszłej zimy, że mi podziękuję po sezonie i tak się stało, więc Mateja także, bo Matej zawsze mieliśmy dobry kontakt, bo jeździłem z nim od juniora praktycznie dziesięć ostatnich lat, cały czas w zawodach juniorskich i, i on ze mną miał zawsze problemy, ja z nim wygrywać, więc było fajnie i tak jak mówię, mamy to, co mamy i powinniśmy być z tego zadowoleni, bo tak trener powiedział, tamte zespoły nie są wcale mocniejsze, a czasami jest tak, kto jest mocny na papierze, to nie jedzie, bo, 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 bo to jest żużel na dzisiaj, silnik ci coś nie przypasuje i, i nie ma już tego zawodnika tak, jak po prostu by się każdy spodziewał, że on pojedzie, więc będziemy się starali zrobić tak, żeby było dobrze wszystko.
Planujemy, planujemy takie spotkanie integracyjne, taki obóz, yy, prawdopodobnie w Karpaczu, w hotelu Arkus, gdzie, gdzie spotkamy się ze wszystkimi zawodnikami, pobędziemy razem, yy, będziemy uczestniczyć w zajęciach, yy, jeździć na nartach, aby całą tą drużynę skonsolidować, aby wszyscy się poznali dobrze poprzez to, że będą dobre relacje prywatne na torze. Myślę, że, że tak samo będą sobie pomagać i, i będziemy sprawiać miłe niespodzianki yy, i zamkniemy usta tym sceptykom, co twierdzą, co to za skład.
I tak jeszcze mam takie pytanie z twojego doświadczenia zawodniczego. E, Jak się lepiej jeździ? Z pozycji faworyta, tak było w ostatnich latach w Gorzowie, że zawsze liczyliśmy, że to jest drużyna na medal. Czy z pozycji właśnie takiego zespołu, jaki teraz nam się szykuje, czyli na którego niewielu będzie stawiało, że powalczy o medal?
Myślę, że lepiej być ambitnym, gonić, niż uciekać. Zresztą yy, z reguły zawsze tak jest, że jeżeli ktoś zdobędzie mistrza świata indywidualnego, yy, w następnym roku tego nie powtarza. W wielu przypadkach tak jest, a w tym roku jest tak, że byliśmy wicemistrzami.
Całkiem inny skład, ambitny skład i będziemy gonić. Będziemy gonić, będziemy walczyć ambitnie i nie będziemy zawodzić kibiców.
No właśnie, panie Krzysztofie, do pana podobne pytanie. A patrząc to Unibak, to już właściwie wszyscy im złote medale wręczają. Jak oni będą jeździć, pana zdaniem, pod tą ogromną presją, że właściwie oni muszą to wygrać, tą ligę? Pan jako zawodnik miał taką sytuację z Unią Leszno choćby, czy bo Stanowem nie, ale z Unią Leszno to no mieliście takie lata, że byliście faworytem. Jak to się jeździ?
No tak jak trener powiedział, jest to dwa razy gorzej, bo tak samo miał Gorzów ostatnie pięć lat, że mieli być w finale, a byli pię-, piąte miejsce, tak?
Szóste, szóste był.
Ciągle był ten problem, a był przecież Gollob i Nicki Pedersen i to jest tak, jak za dużo tych gwiazd jest w zespole, to jest dwa razy gorzej mi się wydaje, bo każdy jeden przez drugiego jedzie i każdy chce być tym liderem, każdy chce jechać w biegu piętnastym, jest to tak, mi się wydaje, przepompowane to wszystko i mi się wydaje, że Toruń będzie miał ten problem, bo praktycznie jest tam czterech zawodników na lidera, plus do tego Ward z Miedzińskim będą walczyć o skład, więc na pewno im to nie pomoże, a życzę im, że jeżeli chodzi o psychiczne przygotowanie do meczu niż my, więc tak jak powiedział, my jesteśmy z tej słabszej pozycji, a z takiej pozycji zawsze się idzie lepiej. Patrząc na mnie, jadąc do Cardiff, zadzwonili mi rano w piątek o dziesiątej, że jadę w Cardiff i praktycznie wziąłem to, co miałem, mokry kevlar po Swindon, bo jechałem dzień poprzedni w Swindon, bez mojego teamu, miałem mechanika od Warda jednego, koła od Warda, bo nic praktycznie nie miałem przy sobie i prawie bym wygrał Cardiff, więc z takiej pozycji, jeżeli chodzi o mnie, mi się jedzie lepiej, z pozycji takiej, gdzie cię nikt nie obserwuje i takich mistrzów jak Tony Rickardsson, czy on poprawiał mistrzostwa świata co roku, to tylko podziwiać, no bo to jest bardzo ciężko. Wszyscy, tak jak powiedział, jadą na ciebie, bo chcą z tobą wygrywać, więc no miejmy nadzieję, że nam to pomoże i za rok będziemy tutaj o tej porze zadowoleni.